Jeżeli chodzi o budowę jachtu, tak jak już rozmawialiśmy parę razy, jachtę, bardziej chodzi o łódź w tym momencie. No my tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery jednostki różne. Jedna z jednostek akurat jest Straży Pożarnej, ale reszta jednostek to są wszystko nasze ratownicze łódki. Wezmę sobie taką bosaczek, który Wam wcześniej opowiadałem o tym bosaczku, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co chodzi. Ta część tutaj, która znajduje się silnik i to wszystko, to jest rufa naszej jednostki. To wszystko tutaj, co się znajduje po tej stronie, to jest burta. Część dziobowa łodzi i druga burta. Jeżeli siedzimy tam, że tak powiem, na sterówce naszym w kokpicie, prawa burta, lewa burta, część rufowa i część dziobowa. Kokpit i mamy tak zwane śródokręcie, jeżeli takowe tutaj posiadamy w tym momencie. Eee, mamy też pawęż. Pawęż to jest miejsce, do którego jest mocowany nasz silnik, ale musielibyśmy się cofnąć tutaj do małej łódeczki, bo tam mamy zdjęty właśnie silnik, ten mały, o którym mówiliśmy. I to jest takie kosmiczne miejsce. Łódkę mamy trochę nieumytą, bo pracowała, ale to jest to miejsce, o którym mówimy w tym miejscu. Widzicie takie czarne coś? To jest guma, do której dokręcamy te małe silniki zaburtowe, co Wam pokazywałem, że są dwie łapy. I te łapy, te, te dwie łapy przychodzą tutaj. Linkę dowiązujemy sobie do knagi i taki silniczek zaburtowy będzie nam siedział i nie odpadnie nam na pewno. Specjalnie są zrobione gumy, czasami jest to zrobione z drzewa, z różnego innego materiału, jakichś tam laminatów. Tak jak tu mamy jednostki aluminiowe, no to jest dokręcone po prostu do stali na sztywno, żeby to nie odpadło. Nie? Tu mamy knagi. O knadze zrobimy sobie węzełki, to Wam opowiemy, to jest knaga, czyli tak naprawdę tu mamy knagę, tam mamy knagę. Wszędzie, gdzie nie popatrzycie, na tych pomostach znajdują się knagi. Knagi są po to, żeby cumować jachty, statki, okręty, nawet Stefana Batorego zacumujecie. Jest to taki wynalazek, powiedzmy, który jest używany, e, używany na całym świecie. Absolutnie na całym świecie. Jest węzeł knagowy, który każdy sternik powinien znać na pamięć. I jeżeli go obudzimy o czwartej nad ranem, to musi zawiązać węzeł knagowy i to jest węzeł, który jest do cumowania, czyli do zatrzymania łodzi przy jakimś stałym elemencie, żeby nam ta jednostka nie odpłynęła albo nic się złego jej nie stało. Nie? Z rzeczy, które tu wcześniej opowiadaliśmy, bo ten stat Wikinga omawialiśmy z wami całego, tak samo widać tutaj pawęż z tyłu, to jest taka potężna płyta aluminiowa czerwona, do której są potężne, wielkie śruby mocujące silnik, dlatego że to jest potężny silnik. To nie, wszystko jest tu potężne w tej jednostce. Jeżeli oczywiście mówimy o śródlądziu, bo my zajmujemy się też ratownictwem morskim i, i żeglarstwem, prowadzimy wyjazdy na szkolenia morskie dla ludzi, czyli na morskiego sternika motorowodnego i na morskiego sternika jachtowego. No to te wszystkie zabawki, które posiadamy tutaj, niestety w kwestiach wojennych oceanu czy morza, to są zabawki.
Zrobiłyby swoją pracę, ale niestety nie miałyby szans na, na jakąś tam potężną pracę e, na dużej fali, czy w warunkach ekstremalnych oceanicznych. Bo tam fale potrafimy mieć nawet po trzy cztery metry i to jest taka spoczynkowa fala. No to taką jednostkę taka fala zabiera od razu. To nie są jednostki balastowe. Pod każdą z tych łodzi, czyli od dziobu do rufy, znajduje się kil. I na przykład to jest łódź tutaj strażacka, możemy przybliżyć, bo mamy, to jest łódź płaskodenna i ona tak naprawdę nie ma żadnego kila od spodu, co powoduje, że nie zacina wody, jeżeli płynie. Jest to bardzo niestabilna jednostka, jeżeli chodzi o pracę na fali i przy dużych zakrętach. Nie stosowałbym tego do ratownictwa, ale darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Panowie sobie taką łódź wybrali, taką łódź mają. My mamy wszystkie jednostki kilowe. Potężne są kile zacięte właśnie ze względu na to, żeby można było brać ostre zakręty na fali i żeby on bardzo dobrze zacinał wszystkie dziwne y, zaburzenia, które się nam pojawiają na, na lustrze, na lustrze wody. Przede wszystkim chodzi o to nakładane fale na siebie, jakieś potężne e, sztormowe tematy, to te jednostki kilowe będą rozcinały tą falę i będą bardzo ładnie szły. Płaskodenne łódki mają mniejszą zdolność i mamy jeszcze takie e, W ułożone, takie, są jeszcze takie jednostki. One bardzo dobrze pływają w ślizgu, mają bardzo dużą, szybką, e, szybko się zbierają, bardzo szybko wchodzą w ślizg, ale niestety nie mają zacięcia tak samo przy zakrętach. Jeżeli na takiej e, typu W czy e, takiej płaskodennej byście przy dużej prędkości zakręcili, prawdopodobieństwo pogubienia załogi i wywrócenia jednostki jest naprawdę duże. Jednostki typu V, czyli zacięcia kila od spodu mocnego, w, w, że tak powiem, im głębiej, tym lepiej. To są jednostki, które są dedykowane do pracy właśnie na mocnych zakrętach, na dużej falowaniu. Nie? Wstępnie tyle. Węzełki sobie zrobimy, ale to trzeba będzie tutaj przysiąść do tego, żeby wam to pokazać. Oczywiście jest tych filmów o węzłach, tam zaraz ktoś się rzuci, że o, bo ten węzeł się wiąże inaczej. Zasada, którą ja stosuję już prawie trzydzieści lat, bo zajmuję się ratownictwem wodnym, zaraz będzie trzydzieści lat, motorowodniactwem też trzydzieści lat, nurkowaniem, ogólnie zajmuję się wodą od trzydziestu lat. Pamiętajcie, zasada jest taka, nie słuchajcie nikogo, kto opowiada wam bajkę, że to musi być robione po jego pomyśle. Nie, ma być zrobione skutecznie. Wyciągnięcie człowieka z wody ma być skuteczne, nieważne czy podasz lewą rękę, czy prawą rękę, czy podasz bojkę, czy podasz coś innego. Tak samo cumowanie, wiązanie węzłów ma być skuteczne. Jeżeli ty wybrałeś sobie jakąś formę, która tobie pasuje i zauważyłeś, że to coś pracuje na ciężkich warunkach i na pewno będzie bezpieczne dla ciebie i dla jednostki, stosuj to, rób tak jak uważasz, żeby po prostu nie było później e, jakiejś niejasności. Jeżeli rzucasz rzutką, tu wrócimy do paru znajomych, może to obejrzą, tak jak na tamie Czy rzucamy rzutką ratowniczą? Tak. Czy rzucamy rzutką ratowniczą? Tak. Ja twierdzę, że możecie nawet ją kopać jak piłkę, byleby doleciała do tonącego albo do jednostki, którą ratujemy. Więc pamiętajcie, ma być skutecznie, porządnie i elegancko zrobione. A potem bawimy się w estetykę, kto ładniejsze węzły potrafi założyć i kto śliczniej kokardkę wiąże. Tyle, jeżeli chodzi o taką budowę podstawową jednostek, każdej jednostki, czy tamtych żaglówek, czy tutaj, co my jesteśmy. Wszystkie dokładnie są tak samo zbudowane. Tamte oczywiście mają jeszcze kile, mają jeszcze wypuszczane miecze, są jeszcze balastowo-mieczowe, ale to jakbyście byli zainteresowani kursem żeglarskim, to będziemy Was wtedy uczyli na żeglarza od dechy do dechy, jak to wszystko wygląda. Spróbujemy pokazać Wam węzeł knagowy, tym, który rozmawia się o knagach, ale tak jak mówię, tutaj trzeba byłoby to wolno pokazywać i tak dalej, i tak dalej. Zasada jest taka, że musi być gdzieś początek historii. Początek historii to jest nasza łódka zawsze, czyli cumy idą z naszej łodzi na brzeg. I teraz musimy sobie wymyślić, z której strony będzie nasza łódka szła. Powiedzmy, że tu mamy, na końcu tego sznurka mamy łódź. Ja sobie tu kolanem docisnę ten sznurek. Owijamy w ten sposób knagę. To tutaj to jest knaga. Możemy owinąć to dookoła. Ja owijam prawie zawsze dookoła. Robimy na przekątną. Składamy tutaj linkę i dokładamy sznurek od tej strony. Popatrzcie, jak jest symetrycznie ułożony węzeł. To jest podstawowy węzeł, który każdy musi umieć, nie bez wyjątku. To jest węzeł, który się przede wszystkim nie zaciśnie, tak że nie jesteśmy go w stanie później ściągnąć. Banalna sprawa, jest kilka kombinacji, bo pytanie, czy jesteśmy od tamtej strony, czy jesteśmy od tej strony. Jeżeli byśmy byli na przykład od innej strony, to tak samo możemy owijać i wtedy ja muszę rękę ułożyć w drugą stronę, jeżeli bawimy się zakładanie takich węzłów. Ten węzeł jest do założenia z każdej strony, tylko trzeba sobie wyobrazić, żeby te dwa zwoje przechodziły pod spodem. To jest lina, która naciąga nasz ciężar, czyli jak ją naciągniemy, czyli to będzie nasza łódka, to dociśnie dwa pozostałe zwoje, to jest typowy węzeł zaciskowy. I nie ma opcji, żeby to się poluzowało. Ale ja w autopsji zawsze owijam dwa razy, czyli ze względu na to, że tak jest bezpieczniej. Pamiętajcie o jednej rzeczy, jeżeli cumujemy łódkami małymi, to są małe jednostki, one ważą tam po kilkaset kilogramów, to jest jednostka, która waży na przykład tam już koło tony. Możecie spokojnie, bez problemu taką łódź łapać. Już mówimy o łódkach wiosłowych, czy na przykład o takich jachcikach, które mamy tam naprzeciwko. To są jachty rozmiarowo około, około ośmiu metrów do dziesięciu, nie ma, tu nie ma dziesięciometrowej jednostki, koło siedmiu, sześciu, ośmiu metrów. To są jednostki, że jeżeli ktoś mi odda cumy, czyli przypływa do mnie łódka i ktoś mi odda taką cumę, to ja taką cumę mogę złapać w rękę bez problemu i mogę dociągnąć łódkę.
Jeżeli mówimy o jednostkach większych, nie jesteście w stanie utrzymać takiej jednostki w rękach. Zapomnijcie. Albo przepalicie rękę i to do mięsa będzie rana, albo po prostu najnormalniej wyrwie wam się lina z ręki i nie jesteście w stanie tego utrzymać, albo was łódka wciągnie do wody. Jeżeli będzie duże falowanie, jeszcze do tego może dojść do jakiegoś wypadku, że wpadniecie pomiędzy łódź a pirs i w tym momencie dojdzie do wypadku bardzo poważnego, łącznie ze zmiażdżeniem człowieka. Jeżeli ja dostaję tą cumę, ktoś mi rzuca i tam na drugim końcu tej cumy jest dowiązana łódź i stosujcie to zawsze przy każdej jednostce, będzie wam łatwiej w życiu i będzie dużo bezpieczniej dla was. Jeżeli tam będzie duża łódź, mała, średnia, nie wnikamy jaka to będzie łódka i ktoś mi rzucił tą linkę, pamiętajcie, wykorzystujemy zawsze takie elementy stałe, które się znajdują na pomostach, czyli ja przekładam linę przez w tym momencie knagę, poler, różne gadżety znajdą się w porcie i cała siła w tym momencie już jest ograniczona, dlatego że jest dwa razy przełożone przez e, coś. Czyli moja ręka będzie potrzebowała połowę siły, żeby to utrzymać, albo trzydzieści procent. Jeżeli dalej mi wyrywa to z ręki, zakładacie to w taki sposób i w taki sposób jesteście w stanie utrzymać naprawdę potężną jednostkę. Duże jednostki są na dużych linach łapane. W realu to wygląda tak, że jeżeli ja mam cię wybrać, to ja po prostu przekładam to tutaj, dokładam sobie tutaj nogę. Jeżeli nie jestem w stanie utrzymać tego ciężaru, przekładam linę jeszcze raz i w tej pozycji trzymam i dociągam jednostkę. Bo mogę tu wybierać linę, a tu ją później podciągać. Nawet to będzie po parę centymetrów. Jeżeli ja będę miał poluzuję, to łódka zabierze z powrotem cały swój ciężar. Czyli tu możemy wybierać cały czas knagę. Wybieramy, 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 wybieramy. Jeżeli dostaniemy informację obłóż, to znaczy, że możemy obłożyć ją w taki sposób. Takie zaplotanie już na knadze to jest przycementowany jacht. On już nie odpłynie. Trzymacie siłą mięśni tak naprawdę w tym momencie jednostkę i jeżeli ktoś wam powie, żeby obłożyć, w tym momencie dokładamy tylko jeden węzeł i łódka jest wybrana na tej pozycji, która nas interesowała. Nie bijcie się z łodzią. Nie próbujcie na rękach utrzymać jednostek, bo nie jesteśmy w stanie fizycznie tego zrobić. Tak jak my pływamy dużo po oceanach i morzu, to tam średnia jednostka to jest dziesięć ton. No nie opowiadajcie mi bajek, że jesteście w stanie na ręce utrzymać dziesięć ton. Nawet jak któryś z was jest Herkulesem, jest w stanie podnieść nie wiadomo ile, to po co się szarpać? Pamiętajcie, że ta lina jak przejdzie po palcach, to wam przypali dłoń. I to się niestety zdarza, zdarzają się złamane paluszki, skręcone nadgarstki, a zdarzają się też historie, że wpadamy pomiędzy łódź a pirs, no i mamy bardzo poważny kłopot. Więc jeżeli ktokolwiek wam oddaje cumę, bo tak to się nazywa w słownictwie wodniaków, oddaje wam cumę, od razu przechodzicie przez knagę i z tej pozycji wybieracie ten sznurek czy w prawo, czy w lewo. Macie zabezpieczenie takie, a nie, że ja stoję i trzymam łódkę jak cymbał w, takim, w takiej pozycji i próbuję udawać, że jestem na koridzie i trzymam byka. Nie utrzymacie tego. Po co? Po co z tym walczyć? Skoro taki manewr Taki manewr w tym momencie zapewnia Wam już bezpieczeństwo, a taki blokuje łódkę na stałe i tak naprawdę możecie to skończyć tylko jednym węzełkiem i mamy zaknagowaną łódź. Eleganckie, profesjonalne podejście do pomostu. Tylko węzeł knagowy tu omówimy, a resztę węzełków postaramy Wam się dodać w tej prezentacji w wersji papierowej ze strzałeczkami, jak zakręcić w prawo, jak króliczek wychodzi z norki, obchodzi drzewko i tak dalej. Jest kilka węzłów, które musicie znać. To jest węzeł ratowniczy, ewentualnie skrajny tatrzański. Musi być jakaś wyblinka, sztyki, półsztyki. Knagowy, to tak jak mówiłem, to jest na pamięć. Ze dwa węzły, które łączą liny, czyli zderzakowy, który tak naprawdę jak się już zaciśnie, to już jest po wszystkim. Jest węzeł też płaski, który, e, który stosujemy do połączenia dwóch lin. Więc na, w takiej podstawowej walce przy pomostach i na łodziach myślę, że tych węzłów potrzebujecie od sześciu do dziesięciu, ale jak się nauczycie czterech czy pięciu węzłów na pamięć, że robicie te węzły w każdej pozycji, absolutnie to będzie wystarczyło. Jak zaczniecie się bawić w motorowodniactwo poważne albo żeglarstwo, sami będziecie się musieli douczyć dziwnych, nietypowych węzłów do zakończeń lin, do jakiejś tam historii, ale nie będziemy tutaj teraz pompowali tej historii, bo to nie ma sensu. Zapraszamy na kolejny dział. Jeżeli chodzi w realu, jak to wygląda, powiedzmy, że ta nasza łódka odpływa sobie gdzieś tam, ktoś nam oddał tą cumę w tym momencie i że to jest jednostka, która w tym momencie bardzo mocno walczy na fali, to ja nie będę ciągnął tej jednostki rękami do siebie, nie dociągam jej rękami, jakbym był kopnięty, tylko przekładam przez sobie, przez knagę w dwóch miejscach i w taki sposób wybieram dziób jednostki do siebie. Jeżeli braknie nam siły w którymś momencie, możemy tą linę tu pociągnąć i wybrać tutaj, nie ma żadnego problemu. Możemy na tej linie stanąć, przy dużych jednostkach tak się robi, czyli dociągamy go, jeszcze go wybieramy, jeszcze go wybieramy. Łódź jest wybrana, dopompowana i w tym momencie zakładamy naszą knagę. Koniec manewru, klarujemy łódkę, żeby bardzo ładnie to wyglądało i absolutnie nic nie mamy więcej do roboty. Często gęsto musimy poluzować sznurki, jeżeli będziemy mieli falowanie, musimy dać miejsce na pracę. Teraz dociągnąłem tak mocno, że łódź jest oparta o tutaj opony w tym momencie i szkoda łodzi, łódź musi pracować, czyli muszę mu oddać trochę cumy, czyli oddajemy z dwadzieścia centymetrów liny, żeby ta łódka nam popracowała troszeczkę dalej i żeby się nam nie obijała. To by było na tyle.